Witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. No i dzisiaj pogadamy o przyszłości postaci Spider-Mana w MCU i troszkę odchodząc od tematyki Marvela, w filmie Uncharted. Zapraszam do oglądania. W grudniu 2021 roku miał premierę jeden z najbardziej dochodowych filmów studia Marvel, czyli Spider-Man No Way Home. Aktorem, który wcielał się w rolę tytułowego bohatera, jest oczywiście Tom Holland. Młody aktor ostatnimi czasy promował swój kolejny film Uncharted, w którym wystąpił jako Nathan Drake. I właśnie w jednym z wywiadów Tom Holland został zapytany, czy w najbliższym czasie zrobi sobie przerwę od nagrywania filmów. Aktor odpowiedział, że już niedługo będzie nagrywał serial dla Apple TV, a potem faktycznie zrobi sobie przerwę. Dla fanów Pajęczaka, jak i filmów o nim jest to dosyć zaskakująca wiadomość, bo prawdopodobnie, jeżeli w ogóle Tom wystąpi w Spider-Manie 4, to zobaczymy go dopiero w 2024 roku, jak nie później. Istnieje także możliwość, że jednak aktualnego Spider-Mana nie będzie w kolejnej produkcji, a jego miejsce zajmie Miles Morales. Osobiście mam nadzieję, że tak nie będzie, a gra Toma Hollanda będzie cieszyła fanów Pajęczaka jeszcze przez kilka następnych produkcji. I jest to bardzo możliwe, dlatego że sam aktor jest wielkim fanem odgrywanej przez siebie postaci, więc raczej nie zrezygnuje z grania Spidermana. Poza tym myślę, że Holland bardzo wpasowuje się w charakter Petera Parkera. Przejdźmy teraz do takiej odskoczni od MCU, czyli do filmu studia Sony we współpracy z PlayStation. Mowa tu oczywiście o Uncharted z wcześniej wspomnianym Tomem Hollandem w roli głównej. Nie zamierzam nagrywać osobnej recenzji tej produkcji, jednak chcę tylko powiedzieć, że według mnie film Uncharted stworzony na podstawie gry jest bardzo, bardzo dobry. Muzyka oddaje klimat historii opowiadanej w filmie, każdy z aktorów pasuje idealnie do odgrywanej przez siebie roli, co nadaje produkcji takiej realności. No i oczywiście jak na przygody Nathana Drake'a przystało, jest ogrom sytuacji komicznych, które dopełniają epicką akcję i sam wątek poszukiwania złota. Nie będę się tutaj rozwijał na temat samej fabuły, by nie spoilerować wam filmu, jednak polecam wybrać się na niego do kina, naprawdę warto. Jeszcze tylko powiem, że jeżeli ktoś zastanawia się, czy powstanie sequel Uncharted, to myślę, że na 95% tak, względem ostatniej sceny. Na dzisiaj to by było wszystko. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę oraz oczywiście podzielenia się w komentarzach tym, co myślicie o przyszłości Spider-Mana w MCU i jakie jest wasze zdanie na temat filmu Uncharted. Tymczasem ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się ciepło, cześć!
Oh my God!
I shouldn't have come out to play with the big boys, Ian, because you're about to get a proper Scottish welcome.
What?
Oh, crap!